Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddała Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości, Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieścia Bożego pragnę tak ofiarować do za każdą pomoc z całego serca. bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wotu, która wytresła wówczas z słodszego serca Jezusowego, jako strój, miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejdź królestwo Twoje, paść wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom I nie dopuść, abyśmy lekki pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, szwale Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się z teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana Naszego. Które się począł z ducha Świętego, narodził się z Maryi panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzyżowany, umarł i pokrzepian. Wstąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na nie piosa, siedzi po prawicy błoka, ojca Wszechmogącego, Stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wieszam w ducha świętego, święty kościół powszechny, świętych, świętych obcowanie, grzechów otłuszczenie. Ciało Ty w stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miejmy osiecie dla nas i świata całego. Dla Jego pole z tej męki. Mimiło się dla nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiło się dla nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiło się dla nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiło się dla nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiło się dla nas i świata całego, dla jego męki. Mimo sieciet dla nas i świata całego, klejko polskiej męki, miimo sieciet dla nas i świata całego, klejko polskiej męki, miimo sieci dla nas i świata całego, klejko polskiej męki, miimo sieci dla nas i świata całego. Ojcze, przedwieczne, ofiaruj ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzechy nasze i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi się nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się nas i świata całego. ko jego męki mimił się nas i świata całego. Klajko jego męki mimił się nas i świata całego ko jego męki mimił się nas i świata całego ko męki mimiło się dla nas i świata całego. męki mimiło się nas i świata całego. Dla jego polestej męki, się dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrachy nasze i świata całego. Dla jego polestej męki, miejmy się dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki. Mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimią się nas i świata całego klajeko polestej męki. Mi się dla nas i świata całego dla jego polesnej męki miej się dla nas i świata całego dla jego polesnej męki mi się dla nas i świata całego dla Jego męki mi się dla nas i świata całego Ojcze przetwieczne Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego syna twojego, a pana naszego. Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, sakrachy nasze i świata całego. Kla jako polestej męki, mimi sieci dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi sieci dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo siecile nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo siecie nas i świata całego. Klajko porestnej męki, mimiją się citle nas i świata całego lajeko poreststej męki, mimią się citle nas i świata całego Klajko poreststej męki, mimiją się citle nas i świata całego lajeko porestnej męki, mimiją się citle nas i świata całego lajeko poreststej męki, mimiją się citle nas i świata całego. Dla Jego Męki Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki Mimiło się ci nas i świata całego. Klajek polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło siecie dla nas i świata całego. jego polecnej męki, mił miło dla nas i świata całego, jego polecnej męki, miliłosiecie dla nas i świata całego. jego polestej męki, miliło siecie dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocne, święty nieśmiertelny, zmił się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmiej się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmiej się nad nami i nad całym światem. Jest, ufam Tobie. Pamiętaj o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka. Twojej pomocy przesywa Ciebie, o prosi. Tą wnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Panami i Matko, piękną do Ciebie, przychodzą przed Tobą, jako krzesznik płaczący stoją. O Matko Słowa, raż nie słowami moimi, ale usłyszy łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko Boże, to modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie oferują ich Boku. Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną mękę Twoją i krew, którą wolałeś za sa nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniem Twoją, przez Mnie Boże, daj łaskę sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczny Boże, osłoń nas przed oczami swych duchów. Chcę Ci posłużyć się chóramińskimi, aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, Wrocław Święty Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez temycznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu Mądrości, prowadź kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Światłości, Boświęcej Kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Czystość, Boświęcej Kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry zakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską niesie słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech oki świętej miłości rozpalaj serca, we wpłomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali tusze. Duchu Święty powieszamy Ci serca kapłańskich i siostakonnych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz obieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Strzałstwy z Panem Pokiem Akaja.